Yummy, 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 I got love in my tummy.
Cześć, to ja, ThePuddingLPS i przyszły do mnie pet shopy! Zabieram się do otwierania, bo już no nie mogę wytrzymać. Pierwszy to taki bull terrier! Jak wiadomo z filmu Rockstar będzie się nazywał Pyszczek, bo naprawdę myślicie, pewnie myślicie, że ja wszystko zgapiłam tak od Susanny Ginger, ale no obejrzałam ten film i już jak dla mnie nic do niego już nie pasuje. Znak oryginalności LPS, dziurka, jest śliczny. No fajna. No dobrze, teraz uwaga, po prostu Dog niemiecki! To mój pierwszy dog niemiecki w życiu. Jest taka śliczna. I w ogóle, jejku, bardzo mi się podobały te oczy. Będzie się nazywała Betty. I to tyle. I czekajcie na następne odpakowywanie LPS.